Lu, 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 lu. Siema, ja jestem... Oj, do Blue dołączył, ja jestem Werbix i dzisiaj gramy w grę Roya z razem z Zozolem sześćset pięćdziesiąt. On się oczywiście nie
Zlagowało mi gierę!
Jak może zlagować ci grę?
Normalnie zlagowało.
Jan zreagowało, tak zreagowało ci grę.
Tak, zreagowało mi grę. Zreagowało mi grę, ponieważ jestem zbyt zreagowany. Czyli
Ciebie w ogóle na mapie nie ma, stary.
No, bo mnie wywaliło.
Kto widzi go na mapie, ten pisze. Ha, ha, ha. Jestem taki biedny, bo nie ma ładowarki.
Czy nadal to nagrywasz?
Tak.
Ja za chwilę wbiję na serwer, zrób cięcie.
No, nie, ja nie robię wcięć. Bo to jest za brzydkie. Dobra, to więc robię krótkie wcięcie, bo on mnie prosi i wracamy za osiem godzin. Dobra, jestem po krótkim wcięciu.
Wiesz o tym, że to było zaledwie pięć sekund, może i mniej.
Aha. Dobra, jestem po krótkiej przerwie, tak zapewne po trzecim wcięciu. No i... No i...
No i że nadal mi się to ładuje.
A, mhm. No, mhm. Słuchajcie, tam jest skubany. Jestem biedny maniak Chorwacji.
Headshot. Ubiliśmy się nawzajem.
Tak, ty ubijasz ciasto codziennie, wiem o tym.
Skąd wiedziałeś? Skąd wiedziałeś? Pracujesz w F B I czy co?
Headshot.
No co to jest? Jak ty mnie wziąłeś za ściany?
Po prostu mam swoje sposoby. Chłopcze. Ej, utknąłem w oknie, o kurde.
<laughs>
Mi utknął.
No serio.
Tak. Dwa na dwa, dobra, remis. Dobra. Gdzie ty jesteś? Ja taki down biegający koło...
Jezu, ej. Jakiego ty miałeś speeda? Wiesz, jakiego ty speeda miałeś, ej. Ty z jednej strony jesteś przede mną, nagle taki speed i za mną jesteś.
Człowieku, wiesz, jak ja się wystraszyłem.
<laughs> Jak, jaki slender. Kurde, Trynkiewicz. No jak?
Jak ja lubię tą grę.
Oczywiście grać ze mną, bo ja lamię. Chyba wiem, gdzie ty jesteś.
Nie, pudło.
Ha! Nie, dobra. Się ciebie boję. What?
<laughs>
Jak to możliwe?
Nie, ja tą grę po, po prostu, po prostu kocham ją.
Widzieliście go? Teraz trzeba zobaczyć, gdzie on się kampi i go zabić. No gdzie ty się kampisz?
Gdzieś na pewno. No jak mnie zaszedł od tyłu.
Normalnie ty jesteś bardziej Trynkiewiczem.
Tylko nie płacz.
Po prostu ty grasz w tą grę dłużej i później się dziwisz, że wygrywasz.
A mam za chwilę snajperkę wyciągnąć.
Gdzie ty jesteś? No tu ja cię nie widzę, jakiś downem jestem. Oła. A, zabił, ubił, to jest do dupy.
<laughs>
A później będzie Wermix zgwałcił jaskółkę. Ej, ja cię wyminąłem. Tam jesteś. Trynkiewicz mały. Ej, am, am, amunicja mi się chyba skończyła.
Chyba.
O, e, osiem do trzech. Oczywiście dla ciebie. Normalnie punktacja zremisowania. Gdzie ty mnie od tyłu bierzesz? Stój.
No wiesz.
Ej, broń mi zasłania ekran.
<laughs> Jak to mawiają, profesjonalista jest profesjonalistą. <laughs> Nie, ja po prostu tą grę kocham.
Mm. Ej, mieliśmy zadanie, takie coś. Dlaczego trzeba być anom, amon, anomino, am, anomin, amon, anominowym w sieci, nie?
Anonimowym, no wiem. Też to mieliśmy. An, an, <laughs> an,
Bo Trynkiewicz wyszedł.
no,
Niemożliwe, czy siedzi na sześciu obcych i pisze do małych dzieci. A, spotkamy się w co nieco. Małe co nieco. Ej, mi zablo- zablokują mi filmik.
mamy co? Zabiłeś mnie.
Bo mówię o Trynkiewiczu, a Trynkiewicz może mnie oglądać, o kurde. Mam przesrane.
<laughs> Tak, przyjdę, przyjdę, przyjdzie do ciebie w nocy i cię zgwałci.
A później w pokojach, ale mnie boli dupa.
<laughs> Jaki gościu. Ja wiedziałem, że ty coś zrobisz, bo tak podejrzanie dziwnie nie było cię na górze. Zaraz ci tam rzucę granata. Łap! Złapałeś granata?
A jak się rzuca granaty?
W tej grze nie ma granatów.
Ja tam do ciebie idę. No nigdy mi się nie udaje ciebie zabić.
Co ty nie powiesz?
Ty se idziesz, strzelasz i niechcąco trafiasz we mnie.
Niechcący, człowieku, ja tu mam praktykę pierwsza klasa.
Pa, cicho, nie bij mnie, no nie bij mnie, chciałem zobaczyć swoje zwłoki. Tam leżą, na odludziu. Cicho.
Strzelam w nie.
Ej, ty marnotrawie jedno. Fuj, jaki ty masz ryj.
I tak wygrywam sześcioma punktami.
sześć do trzynastu. Sześcioma punktami.
A, sorry.
Ale
Sorry, y, y, cztery, y, sorry.
nie chcę w tym oknie być.
Sorry, siedmioma. A teraz znów sześcioma. <laughs>
Siedmiowo.
Co, zabiłeś się? Jak? Czy wy to widzieliście?
Osiem do czternastu. Przynajmniej jakaś sumka jest, nie?
Jaka piczka.
A sam siedem złotych, kurde, w sklepie nie mam za co, kurde, chleba kupić, a siedem złotych na Fiberhoście mam. Żartuję.
Fiberpoście.
To był tylko taki żart. Jaki ty brzydki jesteś, tam stoisz z tym łebem.
Ty jesteś jeszcze bardziej brzydki.
dziesięć do szesnastu. Sześcioma punktami wygrywasz. Ale mówię ci, że ja cię zjadę.
Dzięki tobie sobie tak nabijam levela. Te, jak za chwilę ja sobie wyciągnę shotguna.
Gdzie ty jesteś?
Jak za chwilę sobie wyciągnę shotguna, to ty pożałujesz. Wiesz o tym, że ja mam shotguna i mogę go wyciągnąć.
Cicho, nie zabijaj mnie, przynajmniej wejdę z... Ej, czemu mi się łeb rusza?
<laughs> Czemu się łeb rusza?
Ej, ale czekaj, nie zabijaj mnie na chwilę, ani ja ciebie, dobra? Nie zabijamy, chodź do moich zwłoków.
No dobra.
Nie, chodź, nie zabijamy siebie, chodź. Gdzie ty jesteś? Chodź do moich zwłoków.
No.
I zobacz sobie na mój łeb. Jestem taki owłosiony, gdzie ty jesteś? No miałeś mnie nie zabijać.
Dobra, teraz się nie będę zabijał. Nie, jesteś rojem.
Ale zobacz sobie, jaki owłosiony jestem, nie zabijaj mnie.
No, też jestem taki owłosiony. I tak wygląda. I tak wygrywam ośmioma, nie, siedmioma punktami chyba, nie, nie, tak, nie wiem. Człowieku, ja się musiałem podrapać. I tak wygrywam oś, ośmioma punktami. Wiesz co? Poczekaj chwilę. Ja idę po shotguna. Wyciągnę sobie...
A jak kupić?
Ej, Krzysiu, zmieniamy mapę, weź wyjdź. A więc tak, początek Mordoru.
No. Tak więc y, wracamy za chwilę. Moje zwłoki tu takie leżą.
Dobra, weź wyłaź.
No, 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 no. Tak więc my się na chwilę z wami żegnamy. No i
Wyszedłeś.
Moc, energia, amfetamina.